Młody, zostań z nami.
Ale jakie problemy z transferem? <clears throat> Muszę kończyć, odezwę się po meczu. Ostatni mecz w tej rundzie i każdy ma gryźć trawę. Tak jest, jesteśmy tutaj po 3 punkty. Nie obchodzi mnie, czy ktoś odchodzi z klubu, czy dopiero co podpisał nowy kontrakt. To co, młody? Nasz ostatni wspólny mecz. Ktoś próbuje zablokować mój transfer, ale kto? Jeszcze tego nie wiem.
Łysy gol, łysy gol, łysy gol, łysy gol.
Młody, uwielbiam cię, nie odchodź z klubu!
Młody, zostań z nami.
Rusz, łysy skrzydłem! Łysy, środek! Młody! To musi wpaść! Młody, lepiej! Przerwa! Chodźcie szybko wszyscy! Młody, chodź na chwilkę. Co się dzieje z tym transferem? Popatrz na te zdjęcia. No tak, ale przecież to nie jestem ja, to jest AI. Ktoś ciągle do naszego prezesa wysyła zdjęcia twoje. To nie jest prawdziwe. Próbujemy z trenerem dopaść tego delikwenta i udowodnić prezesowi, że to jest oszustwo. Ktoś nie chce, żebym odchodził. Masz jakieś podejrzenia? Nie.